Cześć, jestem Justyna. To jest mój kanał poświęcony roślinom. Dzisiaj opowiem Wam, co to generalnie jest las w słoiku. O co tutaj chodzi? No, ogólnie jest to kompozycja, jaką widzicie tutaj, roślinna, zamknięta w szkle. I różne oczywiście mogą być rodzaje tych lasów. To jest taka bardzo klasyczna forma, ale one mogą być i w butlach, i nie wiem, nawet w żarówkach, w najrozmaitszych rozmiarach, formach. Pokażę Wam zdjęcia różnych moich kompozycji, żebyście mieli mniej więcej pojęcie, jaka jest rozmaitość tego wszystkiego. Ale w ogóle skąd taki pomysł? Z tego co wiem, bo być może był ktoś wcześniej, ale nie jest ten fakt znany nauce. Pierwszą osobą, która zrobiła taki las w słoiku, teraz się trochę wspomogę, bo tutaj mam zapisane. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam, nie znam francuskiego, ale był francuski botanik David Latimer. Było to w roku 1960 i on postanowił po prostu sobie, eksperymentował sobie w wielkiej butli szklanej, zamknął, czy oczywiście tam nasypał ziemi i włożył kilka gatunków roślin. I przez kilka lat później, a nawet kilkanaście, 12 lat dokładnie, podlewał, dbał, pielęgnował, patrzył, co się dzieje z tym ogrodem. Generalnie normalnie traktował to jako roślinki takie doniczkowe. I dopiero po 12 latach zamknął to wszystko szczelnie i od tamtej pory ani razu do dnia dzisiejszego nie podlewał tego i to wszystko dalej żyje. Też wrzucę gdzieś zdjęcie tego lasu. No i jak to działa? Dlaczego nie padły te rośliny bez podlewania? Otóż przede wszystkim musi do nich, to jest podstawa, że musi do nich docierać światło, znaczy nie może stać w ciemności taka butla. Dzięki temu zachodzi proces fotosyntezy. Wszystkie potrzebne roślinom składniki odżywcze krążą sobie w takim naturalnym obiegu i Tak, w takim zamkniętym obiegu. I ponadto w glebie żyją specyficzne gatunki bakterii, które pochłaniają tlen i wytwarzają dwutlenek węgla. No i to jest tyle z takich naukowych faktów, które mogę tutaj Wam zaprezentować. Generalnie z tych lasów, które są ozdobą w naszych domach, to nie jest tak, że one są tak super szczelnie zamknięte, więc tak jak pan botanik <laughs> wspomniany nie podlewał od tych, ilu to, 40, 50 lat? <laughs> Nie podlewał tego swojego lasu. Tutaj aż tak dobrze nie ma. Raz na parę miesięcy musimy tam coś trochę, trochę jednak podlać, bo nie jest super szczelny taki korek. Lasy w słoiku stają się coraz szerszym takim trendem, są coraz bardziej popularne, coraz częściej zdobią nasze mieszkania, biura i tak dalej. Ja bardzo je lubię, sama tworzę i zachęcam też, żebyście albo sami sobie stworzyli taki las, albo może zakupili taki, bo to bardzo fajna ozdoba. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku.